Witam serdecznie. Dzisiaj kompresor od lodówki. Najlepsi ludzie z recyklingu rozbierali takie sprężarki, więc przyszła na mnie kolej. No widzicie, otworzyłem. Coraz poważniejszego sprzętu używam. Zobaczcie, jaki sprzęt. Gruba blacha, powiem wam tutaj. No ale dobra, do serca się dostałem. To, co najważniejsze, jest już otworzone. Przyspieszę filmik. Zobaczycie, ile finałowo z tego odzyskam, z tego kompresora, tak?
Miedź wyciągnięta ze stojanu. Tutaj wiadomo, trzeba pousuwać te wszystkie plastiki. I ten sznurek, jak znajdziecie odpowiedni koniec, to po prostu wyciągacie sznurek, nie trzeba go nie wiadomo jak przecinać, szukać. Zobaczcie, bo to przecież maszyna robi, nie człowiek. Także to jest jedna po prostu dratwa dookoła tego stojanu. Jak się ładnie rozwija. No, reszta wszystko jest stalowe. Tutaj parę rurek jest jeszcze takich. O, to już chyba koniec tego sznurka. Nie, jest wszystko, widzicie, cały sznurek.
Cały sznurek z tego stojanu. Jeszcze tutaj kawałek. Jakaś końcówka. Pewnie to, co przecinałem. Pewnie to, co przecinałem, to zostało tutaj w stojanie lub początek albo koniec tego sznurka. O. No. Tak wygląda. Fajnie się to wyciąga, wiecie? To wszystko jest w oleju. Tu jeszcze resztki tego oleju. Tą puszkę muszę rozebrać. Aha, co do tych rurek. Tu jest chyba aluminiowa rurka. Ale tu widzicie, już jest stalowa. Zresztą to można sprawdzić łatwo magnesem, tak. To już jest stalowa rurka, ale tu wcześniej jest miedź, tak? I ta rurka miedziana. Tutaj tak samo kawałki takich rurek zostało. Ze sprężarki. Wszystko posegreguję. No i co? I następny odcinek dzisiaj skończony. Fajna ta koronka, wiecie? Podoba mi się. Ciężkie to jest dosyć. Tu też. A jeszcze kawałek miedzi. Dobra, wszystko daję do odpowiedniego pojemnika. Robię porządek na stole. Nazbiera się pewna pula, pojemniki będą pełne po prostu. Odwiedzę skup metali kolorowych. Zostawiajcie pod filmem to, co jest potrzebne. Piszcie komentarze. Pozdrawiam, do następnego razu.